Ale zimno na Florydzie. Uuu, mówię Wam, naprawdę zimno. Jak na Florydę to jest zimno. Chyba było czterdzieści cztery stopnie Fahrenheita dzisiaj, więc e, długie spodnie i bluzy dzisiaj, żeby przetrwać. Słuchajcie, pięć pytań, które warto sobie zadać, e, mieszkając na emigracji. Właśnie jestem po rozmowie, e, po rozmowie biznesowej e, z, z fantastyczną dziewczyną. E, pozdrawiam, nie będę zdradzała, z kim rozmawiałam, ale, e, ale właśnie miałam fajną, fajną rozmowę i chciałabym przytoczyć kilka rzeczy, które tak naprawdę dotknęłyśmy, bo myślę, że mogą Wam również się przydać. Mm. Mieszkając na Florydzie teraz, a przez piętnaście lat w Chicago, poznałam bardzo dużo ludzi i wiele ludzi tak naprawdę dzięki temu, że mówię tutaj o sposobie na lepsze, na lepsze życie, promując markę networkmarketing. Wiele osób obserwuje mój profil i może tak jakby utożsamia się trochę z moją osobą. Przez lata pracowałam na sprzątaniu i miałam taki, takie, taką potrzebę zmiany tej pracy. To była, to był mój start w Ameryce i za bardzo tylko nie wiedziałam jak. I lata lecą, my się przyzwyczajamy do tego, co robimy, pieniądze były dobre, ale wiedziałam, że nie chcę tak pracować, chcę coś, chcę się rozwijać, chcę pracę, która będzie prestiżowa, a nie chcę po prostu zakładać poplamionych bleachem dresów już wie, nigdy więcej. Chcę się ubrać, pomalować, chcę ładnie wyglądać i chcę mieć po prostu, się, chcę się poczuć jak kobieta i mieć fajną pracę. I, a, i byłam zawsze otwarta na możliwości, tyle że nie wiedziałam za bardzo, jakie możliwości są dla mnie. I, no i, i, i co? I któregoś dnia przedstawiono mi, przedstawiono mi któregoś dnia właśnie sposób pracy, sposób budowania swojego własnego biznesu w network marketingu. Było to dla mnie zupełnie coś nowe i bez żadnego doświadczenia wskoczyłam, zdecydowałam na współpracę, mimo tego, że, że nie wiedziałam tak naprawdę, z czym to się je, nie wiedziałam, gdzie mnie to zaprowadzi po dziesięciu latach pracy, nic nie wiedziałam, ale czy my tak naprawdę musimy wszystko wiedzieć? Jeżeli na przykład chcemy gdzieś pojechać sobie, dajmy na to, z, w Polsce chcemy wsiąść, chcemy wsiąść w auto i chcemy z Moszczenicy, tam z które, skąd ja pochodzę, chcemy pojechać sobie do Gdańska. No to jeżeli wybieram się autem, to tak naprawdę to też nie znam każdej jednej drogi, tylko, y, tylko wrzucam w nawigację, no nie, w telefon i nawigacja mnie prowadzi, ale tak naprawdę to nie wiem, no. Jedynie co widzę, to nie widzę całego wszystkiego przede mną rozpisanego, tylko widzę pierwszą ulicę, skręć w prawo, później jedź przez ileś tam kilometrów prosto do przodu, później w lewo. Wiecie, o co mi chodzi? Że w życiu też tak jest, że my nie wiemy tak naprawdę, co, co na, co na nas czeka i akurat, że ta decyzja jest odpowiednią decyzją, bo czasami mamy, podejmujemy decyzje takie, że, że uczą, które nas uczą, niekoniecznie dają, dają nasz upragniony cel, ale nas uczą czegoś. No i właśnie wracając do mojego tematu, do tych pięciu pytań, wiele z Was y, mieszka na emigracji, ale szczerze to też y, możecie sobie zadać, pyta- zadać te pytania, jak mieszkacie na przykład w Polsce. I tak, pierwsze takie pytanie, ile mam lat? Ile masz lat? Czy jesteś osobą, która ma dwadzieścia lat? Czy jesteś osobą, która ma trzydzieści lat? Czy jesteś osobą, która ma czterdzieści lat? Czy może pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt? Ile masz lat? Następne pytanie. Czy jesteś zadowolona z tego, co osiągnęłaś w swoim życiu? Czy jesteś zadowolona? Czy jesteś taka, czy czujesz się taka spełniona? Czy czujesz się spełniona zawodowo? Czy czujesz, że po prostu no, jesteś zadowolona z tego, co robisz? Wiele z nas na emigracji mm, zarabia świetne pieniądze, ale nie czuje się spełnioną, spełnionymi zawodowo. I ja byłam taką osobą przez lata. Przez lata ja nie czułam się spełniona zawodowo, dlatego też byłam taka otwarta na zmiany. Następnie kolejne pytanie. Gdzie widzisz siebie za pięć lat? Czy masz plan? Czy masz plan na siebie za pięć lat? A z, domyślam się, że przez to, że ja mam czterdzieści dwa lata, to dużo z was, y, osób, które mnie ogląda, domyślam się, że będziecie mia- miały podobny wiek jak ja. No nie? Y, przyciągamy siebie tak nawzajem, czyli, czyli domyślam się, że macie około czterdziestu lat, może pięćdziesięciu lat. I teraz, gdzie widzisz siebie za pięć lat? Czy ty nadal chcesz wykonywać tą pracę, którą się zajmujesz za pięć lat? Czy wolałabyś mieć zupełnie coś innego? Albo wolałabyś już przez pięć lat teraz ym, coś zmienić, albo zacząć coś zmieniać, podjąć jakieś, y, jakieś ważne kroki w swoim życiu, żeby to, żeby to twoje życie wyglądało lepiej za pięć lat, inaczej.
I jeszcze jedno pytanie. Czy masz lepszą y, propozycję, y, czy masz lepszą propozycję niż networkmarketing? Tak jak wam mówię, ja was nie namawiam. Absolutnie, bo ja nie wiem, czy, y, y, czy ty się zrealizujesz w takim biznesie, czy też nie. Tutaj te, te, każdy biznes wymaga pracy. Ten biznes, który ja oferuję, o którym ja tutaj e, mówię i wam przedstawiam, również wymaga pracy. Jest wiele firm. Ja nie wiem, czy akurat moja firma, z którą ja współpracuję, będzie odpowiednią firmą dla ciebie. Ale jest wiele firm do, na rynku do, do, do wybrania. Wiem jedno. Każda, w każdej jednej potrzebujesz pracować. Każda jedna może spełnić twoje marzenia, ale pytanie, czy tego chcesz? Specjalnie nakreśliłam tutaj ten temat właśnie emigracji i takiego spełnienia zawodowego, ponieważ wiele z nas nie czuje się spełnionych, spełnione zawodowo. I wiele z nas odrzuca branżę networkmarketing, obala, mówiąc, y, dając sobie przeróżne wymówki. Nie nadaje się, ja, ja nie umiem, ja się wstydzę, a wszyscy już to robią. Y, To już aż jest nudne, bo ja słyszę co, codziennie to samo. My wszystkie, my wszystkie po prostu, y, albo może nie wszystkie, ale większość, <laughs> naprawdę większość, mamy te same wymówki. Ja wiem, że wychowałyśmy się w większości w Polsce i tam było nie wychylaj się, bo, bo nie możesz, no nie. Jak nawet jesteś mądry, to wiesz, nie wychylaj się. Ale czasy się zmieniły. Są teraz takie czasy, kiedy właśnie mamy wręcz odwrotnie. Wychyl się i pójdź po, za swoimi marzeniami. Nie bój się już więcej. Daj sobie szansę, uwierz w siebie. Mamy czasy, kiedy, czasy, kiedy ty możesz naprawdę dużo osiągnąć. Wymaga to pracy, decyzji, systematyczności, ale naprawdę dużo możesz. I pytanie, czy masz lepszą propozycję niż networkmarketing, aby twoje życie wyglądało lepiej za pięć lat? Bo kiedy ja sobie pomyślę na przykład, nawet teraz, kiedy ja pracuję w tej branży, no nie? I sobie pomyślę, czy ja mam lepszą ofertę, na przykład, że zostawiam to dzisiaj i, i za pięć lat o taki, taki mam plan, to i to będę robić, to powiem wam szczerze, ja nie widzę nic lepszego na rynku. To jest rewelacyjne.
To jest rewelacyjne. To jest praca, która daje ci samorealizację, daje ci przyjaźnie, daje ci rozwój osobisty, daje ci pieniądze, daje ci możliwość nie tylko dodatkowego dochodu, ale i dochodu pasywnego, który przychodzi z miesiąca na miesiąc, daje ci możliwość pracy z domu, daje ci możliwość przeprowadzenia się i zabrania swojego biznesu na drugi koniec świata, jeżeli tylko sobie tak zaplanujesz. Ja nie widzę lepszej oferty niż networkmarketing, przysięgam. Daje ci możliwość, że nie wszystko jest na twoich barkach, bo masz zespół osób, które, gdzie możesz e, rozłożyć przeróżną pra-, e, róż-, pracę na, na, e, na innych ludzi. Ja akurat teraz tego się uczę. E, więc pytanie do ciebie, czy masz lepszą propozycję, aby twoje życie było lżejsze za pięć lat? Wiele z nas sprząta. Wiele z nas y, y, bawi dzieci obce. Wiele z nas ma swoje marzenia, które nie są w ogóle mm, priorytetem, które są zapomniane. Pytanie, czy chcemy tak? No i ostatnie moje pytanie do ciebie jest, na co czekasz? Na co czekasz? Życie upływa. Jutro nie jest obiecane. A ty się zastanawiasz. A ty myślisz. A ty, y, a ty pozwalasz, żeby wymówki twoje zatrzymały twoje predyspozycje i twoje, i twoje marzenia. Także zostawiam cię dzisiaj z tym, z moimi przemyśleniami, tutaj z moimi pięcioma pytaniami do ciebie. Czy to mieszkasz na emigracji, czy mieszkasz w Polsce, tak naprawdę możesz zadać sobie te, również te pytania, y, gdziekolwiek mieszkasz na świecie. Życie ucieka. Także buziaczki, miłego dnia. Ja zaczynam dzień i tak jak mówię, brrr, takie zimno na Florydzie. Trzymajcie się, pa!